Cześć moi drodzy, z tej strony Ola. Dajcie znać, co sądzicie o nowej gierce Battle Royale Apex. Mi się ona bardzo podoba, przez co zaniedbałam strasznie Fortnite'a, ale chciałabym się z wami podzielić moim gameplayem, dlatego zapraszam was do oglądania i pamiętajcie, że jeszcze na Instagramie moim trwa konkurs, można wygrać koszuleczkę z lamcią oraz lamcię pluszakową. Widzę, że mam jeszcze jeden pakiet do odebrania, także zrobimy mały opening. I cyk! Oby było coś legendarnego. No, prawie. <laughs> Trzymajcie się.
Dobra, ja muszę już, kurde, zostawić to. Ło. Super, no. Mam longbowa na pierwszą broń.
First blood. F N Gs always go first.
Ale dobra, później sobie doczytam, to to ci powiem, o co chodzi. A na pewno to, że cię podnosiłem, spowodowało, że tak wolno chodziłaś.
Nie no, no. Wiesz, ile ma ta gierka?
Nie no, to fakt, no gierka jest nowa. Ma co nawet narzekać. Weryfikować, oceniać tą gierkę możemy, jak już yy, ta gierka będzie miała ten miesiąc w sumie.
No.
New kill leader. Soon to be me.
Elo? Ja mam tylko Peacekeepera. Nie. Ale mi teraz ścięło tą gierę, masakra. Już myślałam, że mnie wywali do pulpitu.
Kurde. Nie wiem, czy to brać w sumie. To bym wziął akurat.
Ja wezmę.
<laughs> Leczenia nigdy za wiele. O! Kewik.
I w- idziemy na bazę?
Tak. Let's go. No, bardzo nam miło, Famina. Stateczek tutaj jest.
No ale nie wiem, czy nie lutowany już był. Bardziej się boję, że typy będą nam skakać na plecy z tego statku.
There's one right here.
No, tu są typy.
Bad guy over there.
Tu albo tu. A jednak jeszcze dalej.
I got a bad guy.
Weszli.
Right in front of me.
Jezu, za trzydzieści dostał. Leży.
Kolejny leży. To mi tam ten...
Jezus, jaki zes.
Jakiś...
Giving my shield to recharge.
To mi tam zamknął drzwi.
Y, ty mi zamknąłeś. Bo ty wleciałeś i ty jedną stronę zamknąłeś, to ja ją chciałam otworzyć, to może i drugą zamknęłam.
Ja nie dotykałem tych drzwi, jakby co.
Ktoś na pewno zamknął. No to może ten. Krzyś.
Mi też, mi też ktoś zamknął właśnie, nie wiem kto.
Nie dotknąłem tego przycisku, chciałem uciekać i nagle puf, nie mogę.
Ja dotknęłam, bo mi już ktoś zaczął ten zamykać. To wzięłam, żeby w drugą stronę to poszło.
Same się zamknęły.
<laughs> No, w sumie. Ej, dobra. A może ja...
Weź połóż tego, co?
Masz złotego wingmana.
Złoty wingman?
No masz, graj tym, bo wiem, że, że lubisz tą broń. Ja wezmę tego triple take.
Tu, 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 ty!
No jak? Przecież on dostał. Nie, dobra. Się kryje.
Nate'em zrobiłeś?
Tak.
No i kurczę, teraz
Nice.
Reloading.
oddaję broń i pomagam i, i ginę. Dobrze idzie.
Dust. That's how we do. Good work.
<laughs> Dobra, ja się muszę uleczyć.
No to idę do ciebie.
Recharging shields.
Siup. W ogóle ja nie potrzebuję tego.
thirty seconds. Ring's closed.
Tego.
Człowiek się zmęczy, nie chce mu się biegać i od razu strefa.
Potrzebuję. Ja muszę amunicję sobie zebrać, jakby co.
Cześć Ghost Rider, witam.
Jeszcze amunicję muszę szybko zebrać.
Wow! Jeszcze nigdy nie miałam złotego.
A ty masz ammo do triple take'a?
Tick tock, ten seconds.
E, To energetyczne, Ola?
At least the ring's close.
Gdzieś tu wyrzuciłam już, tutaj leży.
Got one here.
Aha, dobra. Bo ja właśnie nie zebrałem wtedy.
Dobra, bo Krzyś już pobiegł. Już biegnę.
It's on. Ring's moving. Helmet here. Level two.
A ja mam.
Ja też mam. E, w strefie mogę wam dać drop już. U. O, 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 to się mi przyda. To ja tam od razu biegnę.
Odrodzili tu typów.
Dobra, biorę ten akcelerator. O kurde. Dobrze.
Chyba odrodzili.
Nie, bo by zniknął ten, od, ten znacznik.
Mhm. To co to takiego jest czasami, że to tak le...
A tu drop. Drop leci obok.
Mhm.
No serio, drop leci, a mnie tam nie ma. Nie, ja biegnę. Ja muszę tam coś zdobyć z tego dropu. Bo ja mam strasznie słabe eko. Już ten drop z- wylądował?
Nie, nie, masz czas. Ja jestem tylko ciekawska, więc ja go mogę otworzyć, ale nie muszę go brać.
Coś.
Bo ja dostałam złotego wingmana.
Ja potrzebuję po prostu coś do snajperki, właśnie jakieś y, te, o, optykę.
Ja mam przełącznik ognia, jakby ktoś chciał.
Co to?
Wow.
Przyda.
Zajwaliłam! Ale ja tylko kewa wziąłam.
Przyda.
What the f... Aha, Jezu! Weź mnie nie strasz.
No co, mój, mój drop, no co?
Okej.
No co, no niedobrze, że zapodałem drop.
Lecim?
Mogłem nie dawać.
No dobrze, ale to ostrzegaj. Wiedziałam, nie?
O nie!
Dostał?
O, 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 nie, ja uciekam do was.
Give my shield to recharge.
No i tak to się można leczyć.
O, nie bij mnie, typie.
No dobra, chodź tu na blisko.
O.
Nie wiem, gdzie on jest.
You got bamboozled.
W budynku. Tam biegnie, biegnie.
Ten na lewo ma low, ja używam Feniksa.
I just gotta patch.
Nie! Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Already in the next ring. I smell victory. Giving my shield to recharge.
No wy to przynajmniej macie złote kewiki, ja mam niebieski, mam trochę lipę z tym. O, po, powalony. Uch. Dobra.
Dojeżdżał, to ma.
Dobra, fioletowy wreszcie.
Gdzie jest reszta?
Co to jest? Nie, dobra, ja to biorę.
Co? Ja nie wiem, czy ja nie chcę. Aha, nie mogę. On jest regulowany. Dobra.
Tu są typy, dobra.
Ja się leczę. Nie mam czym.
Biegną.
Leży. Plecy mam!
Go out and bamboozle.
Fuck, nic nie mogę robić.
Chłopa, leży, leży już.
Nice.
Very good. We took out the kill leader. Champion out. We ghosted him.
Dobra.
You're the kill leader. Keep it up now.
Jeszcze jeden. Tam jest.
Co jest?
Leży.
Nice. Leczonko! Dobra i to.
Rings nearby. One minute till close.
Możesz położyć Roni tego robocika?
Tak, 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 już kładę.
Health drone if you need.
Wy tam proście za każdym razem, bo ja jak teraz miałem tą bitkę, to nie zwróciłem uwagi, no.
A, no teraz to się można leczyć, nie? Zajumaniłam. <laughs>
Helmet here. Level three.
Dobra.
Jak to wygląda?
Macie jakiekolwiek jeszcze leczenie? Bo ja nic nie mam.
Three zero. Rings close.
No ja mam.
Jakieś osłonki.
O, ja w sumie też mam.
O, o zarąbiście.
I jeszcze, jeszcze coś? Apteczki potrzebujesz?
No jakbyś miał jedną...
To takie bandaże mam tutaj i...
A. No dobra.
O!
Lecimy?
Masz to może. Chcesz?
Ja już mam Feniksa jednego. Jacy wy wyposażeni jesteście, no no.
No co no.
Cześć Rolix, jak to słabo. <laughs>
Warning.
O mój Boże. <laughs> Walentynkowy prezencik.
Ma ktoś rozbijacz czaszek przypadkiem, czy nie macie?
Dzięki wielkie!
E.
Serduszka dla Marcinekela. Z okazji walentynek. Uuu.
U, u, u.
Dziękuję bardzo.
To fioletowe coś, nie wiem. Wzięliście już?
Ja.
Co?
To fioletowe, co tam było zaznaczone.
Magazine here. Level three.
Nie wiem, ja mogę wszystko wyrzucić, co mam z fioletowe. To i to mam.
Nie, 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 pytam się o ten stabilizator, ale dobra.
Klepią się.
O, dobra, super. Tu są dwie rzeczy, które mi się przydadzą.
Got a bad guy.
Wziąłeś ten stabilizator?
Yy, nie wiem, chyba Ola wzięła.
Nie, nic nie brałam.
Nie, tutaj podniosłem, dobra. To tu leży.
Ja się klepię z typami jak coś.
Ja, ja dropa mogę zaraz dać.
Biegnę, biegnę.
Kolejny.
Biegniemy, biegniemy do Oli, dobra.
Tak, wiem. Albo potem jak skończymy bitkę, mogę dropa dać i będziemy mogli
Only two bad guy squads left. Down.
Jeden powalony.
się tam wyposażyć.
Reloading.
Bo oni tam przejście mają. Ja w to wbiegam. Ty pójdzie do przejścia, nie! Nie, wlazł w przejście.
Reloading.
Powalony. Bo co? Jak ty to biegniesz? Dostałam eliminację.
No nie, no nie zabiłem. A dobra.
Złota tarcza.
Złota?
Y, no, tylko pancerzyk, ale coś masz.
To, ale będziemy trójką złotych.
No właśnie.
Dobra, wracam. No aha.
<laughs> O, ja tylko to widziałem.
<laughs> Okej.
O, przebijacz czaszek, super. Tu Wingman w ogóle był.
Ja to bym chciała dodatek do Peacekeepera, jakby ktoś miał.
Ale jaki?
Nieważne. Mam. Teraz to jestem kocur.
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
Jak ona fajnie gada.
A no, w sumie.
Hełm? To wszyscy my jesteśmy dobrze wyposażeni, nie?
No.
Zarąbista giereczka się szykuje.
Ostatni team w ogóle został.
Aha. Ile macie zabójstw?
Ja mam killa jednego.
Ja cztery.
Jednego?
Jednego, no. Ja w ogóle nic nie zrobiłem w tej grze.
A ty, Ola, ile masz?
Siedem.
O kurde.
Gdzie ja unikałam walki, naprawdę unikałam.
Aha, a to co teraz było, co nam poleciałeś tak sama na bitkę, to bardzo było tam.
No to dwóch.
<laughs> Nie no, żart. No dobra gierka na razie jest. Fajnie by było, żeby to winem zakończyć.
Fajno, no.
Czy no fajnie, to musi być win. Oho.
Cześć Michatka. Cześć gentleman, witam.
Kolejna gierka w sumie z rzędu, gdzie coś trafiam. Jupi.
Dzisiaj, dzisiaj walentynki. A my nie, nie w tą stronę w ogóle idziemy, nie?
To jest ten dodatek.
Dobra, Roni, nie lutuj, chodź, idziemy.
Przed chwilą sama otwierałaś skrzyneczki. Ja ciekawski, też otwieram tak.
No wiem, ale szkoda <laughs> czasu.
<laughs> U, care package. No, no dobra, nie lutujemy. Ja ino słyszę, że ten y, drop leci.
Ciekawe, czy to będą... Ciekawe, czy to będą takie bambiki, co gdzieś kampią, czy takie prosy, które też szukają nas po mapie.
Weź proszę nie krakaj, bo zaraz, zaraz dostanę heada.
Co obstawiacie?
O.
O!
Target spotted.
Kampią! Mówiłam, że kampią, ale mogą być prosy, które kampią jeszcze, nie?
Ja robię podjazd. A, zobaczyli mnie.
Dostał dwa razy trzy. <gasps> Leży!
Brawo.
Dojazd!
Leży drugi, leży drugi!
Nice!
O, no robimy to. Uhu.
Nie no, podniosą się.
Nie podniosą, nie pozwolę. Ja idę tam się bić. Low może mieć.
O Jezus.
Mam go. Biegnę za nim. Ja! Z piąchy!
Get ready. We only have one squad left.
Haha!
Nice.
Well played, guys. Fajna giereczka.
Uhu.
You are the Apex Champions.
You are the Apex Champions. Podnieśli się, bym miała osiem killi. Serio.
No ale jak podnieśli?
No. I wtedy Krzyś zabił dwóch, a ty jednego.
Przecież ty